Witamy w Chopin Airport City, pierwszym miasteczku lotniskowym w Polsce. W ciągu dziesięciu lat tuż przy lotnisku Chopina w Warszawie powstanie nowoczesny park biznesowy z funkcjami rekreacyjnymi i rozrywkowymi. Chopin Airport City stanie się idealną strefą dla biznesu, oferując wszystko, czego potrzebują najbardziej wymagający klienci. Kompleks będzie zlokalizowany w Warszawie, która jest jednym z najszybciej rozwijających się miast Europy. W stolicy Polski swoje biura ma już sto pięćdziesiąt spośród dwustu osiemdziesięciu największych międzynarodowych koncernów. Pod tym względem Warszawa zajmuje dwunaste miejsce na świecie, zaraz za Nowym Jorkiem i Paryżem. Głównym atutem projektu jest położone tuż przy nim lotnisko Chopina, jeden z największych w Europie Środkowo-Wschodniej portów lotniczych. Chopin Airport City będzie najlepiej skomunikowanym parkiem biznesowym w kraju. Połączenie kolejowe z centrum miasta, rozbudowany system dróg ekspresowych oraz układ drogowy na terenie parku biznesowego zapewnią efektywną komunikację z miastem i regionem. Projekt należy do przedsięwzięć zrównoważonych, realizowanych z poszanowaniem środowiska naturalnego przy zachowaniu opłacalności biznesowej. Chopin Airport City będzie charakteryzować niska zabudowa otoczona zielonym parkiem z oczkami wodnymi. Centralnie zlokalizowany plac z miejscami rekreacyjnymi będzie otwarty zarówno dla użytkowników kompleksu, jak również mieszkańców Warszawy i pasażerów korzystających z lotniska Chopina. Kompleks będzie posiadał bogate zaplecze hotelowo-konferencyjne dzięki obecności trzech hoteli klasy premium i biznes. Docelowo oferta biznesowa będzie dysponować ponad pięciuset pokojami hotelowymi i ponad tysiącem metrów kwadratowych sal konferencyjnych. W ramach Chopin Airport City planowane są także restauracje, sklepy, kawiarnie, kluby fitness i galerie. Chopin Airport City powstanie na ponad dwudziestu dwóch hektarach, z czego powierzchnia zabudowy wyniesie ponad trzynaście hektarów. W ramach projektu powstanie siedemnaście biurowców klasy A z dodatkowymi funkcjami handlowo-rozrywkowymi. Łączna powierzchnia użytkowa budynków wyniesie ponad sto siedemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Do dyspozycji użytkowników miasteczka będzie dostępnych ponad trzy tysiące miejsc parkingowych. Poznaj projekt bliżej na w w w kropka chopin airport city kropka p l.